Ostatni film pod tytułem Jak przestać być polskim rezydentem podatkowym wzbudził wasze spore zainteresowanie i wiele pytań, i wiele komentarzy, za które bardzo dziękuję. Chciałem Was jednak nieco uspokoić może i skomentować kilka spraw. Zatem po pierwsze, tamten film odpowiada dokładnie, tak jak tytuł mówi, jak przestać być polskim rezydentem podatkowym. W dzisiejszym filmie chciałem natomiast poruszyć parę jakby tematów w koło, dla kogo to jest ważne, dla kogo to może być mniej ważne, czy sama zmiana prawa oznacza od razu jego egzekucję i tego typu rzeczy, żeby jakby to powiedzieć, nie było moją intencją w poprzednim filmie wzbudzanie waszych jakichś poważnych obaw. Zacznijmy zatem od tego, dla kogo to powinno być naprawdę ważne, by zadbać o to, by nie zostawiać właśnie żadnych tych indykatorów, przesłanek, które mogłyby kusić urzędy skarbowe, by interpretować jego sytuację w ten sposób, że jednak był, czy jest, czy był w danym okresie polskim rezydentem podatkowym. Czy to tyczy się każdego tak samo? No, prawo naturalnie tak, ale teraz moim zdaniem po pierwsze to byłoby naprawdę ważne dla kogoś, kto ma ochotę, chciałby kiedyś prędzej czy później zmienić coś w tym kraju, działając w tak zwanej polityce. Czyli jeśli ktoś chce w przyszłości na przykład zostać prezydentem tego kraju albo po prostu mieć duży wpływ na to, pojawiać się medialnie, tak, zostać osobą publiczną, coś zmieniać, to zawsze w walce politycznej wszystkie brudy zostaną znalezione i wyciągnięte. Tutaj macie przykład jakiegoś nagłówku Donalda Trumpa w ostatniej kampanii prezydenckiej za oceanem. Też naturalnie został wyjmowany ten wątek, czy Trump dobrze, czy niedobrze rozliczał podatki, czy on nie płacił jakichś podatków, może za mało, albo dlaczego nie płacił. Nie będę teraz wnikał w samą merytorykę tego, natomiast wszelkie uchybienia, niedomówienia, niejasności, poszlaki, które mogą być interesujące, mogą być, jak to się nazywało, hakiem na kogoś, kto zechce podnosić jakieś sprawy, czy to właśnie w kwestii politycznej, czy mieć jakiś wpływ, no to taka osoba <laughs> może potem, że tak powiem, względem takiej osoby mogą zostać takie rzeczy użyte i wyciągnięte w przyszłości.
Drugi obszar albo druga grupa osób to przedsiębiorcy, którzy mają, jakby to powiedzieć, wystarczająco dużo, żeby było to apetyczne dla skarbówki. Jakiś czas temu pojawił się kiedyś taki bulwersujący artykuł, który był instrukcją bodajże Kieleckiego Urzędu Skarbowego czy Izby Skarbowej do swoich pracowników, żeby de facto selekcjonować ofiary, bo tak chyba trzeba by to ująć, do kontroli, w ten sposób, żeby wybierać tylko firmy, które mają majątek, który można zająć i w której przypuszczalne czy faktyczne nieprawidłowości mogłyby skutkować faktycznym wpływem do budżetu, no i żeby nie ścigać na przykład faktycznych przestępców czy nieuczciwych podatników, którzy wszystko mają zabezpieczone, wyprowadzone za granicę i po prostu skarbówka nie ma jak położyć łap na zabezpieczenie takiego majątku, na przykład pochodzącego z przestępstw czy z karuzel VAT-owych i tego typu rzeczy. Natomiast po prostu wybierać do najlepiej uczciwe firmy, na tyle małe, żeby nie mogły się bronić, no bo duże firmy mają kadry prawników, doradców podatkowych i po prostu odpowiednie zasoby, żeby stawić opór niezasadnym albo niezgodnym z prawem zakusom Urzędu Skarbowego. I to niestety odbija się właśnie, jak tutaj widzicie w tym artykule, na tym, jakie firmy mamy w Polsce, czyli mamy dużo mniej firm małych, średnich, które zatrudniają między 10 a 200 osób, ponieważ właśnie te firmy padają łupem i skomplikowanego systemu podatkowego i, no, jakby to powiedzieć, targetowanego działania urzędów skarbowych. Jak to się ma do poprzedniego filmu, czyli jak osoby fizyczne, które powinny zadbać o swoją jasną sytuację rezydencji podatkowej? No właśnie, że jakby osoby, które racjonalnie wybierając byłyby najbardziej łakomym kąskiem dla Urzędu Skarbowego do przystrzyżenia. Czyli ktoś, kto dobrze zarabia i ten domiar podatku mógłby być, czy nie domiar podatku, tak, zapłaconego w Polsce mógłby być istotny, tak, żeby koszt takiego postępowania no nie był wyższy niż uzyskana korzyść z uzyskania tego domiaru z danej osoby. Czyli jeśli ktoś jest, nie wiem, specjalistą, lekarzem, dyrektorem, dobrze zarabia gdzieś za granicą, Nie wiem, 100 tysięcy euro dla lekarza czy specjalistów w branży IT za granicą to chyba nie jest jakiś kosmos. Natomiast no, w Polsce przelicza się to na już spore sumy, które nie uwzględniając kosztów życia na przykład w Luksemburgu czy w Wielkiej Brytanii czy w Londynie, no, wydają się zacne do, że tak powiem, przycięcia i opodatkowania, tak, i rozliczenia. I tak samo może to dotyczyć właśnie przedsiębiorców, którzy mają biznesy w różnych jurysdykcjach albo dużo podróżują i już nie mają, albo nie są, myślą, że nie są rezydentem podatkowym Polski, albo byli przedsiębiorcy. I to jest przede wszystkim chyba grupa, która powinna zadbać o to, żeby nie pozostawiać żadnych niedomówień w swojej sytuacji i pola do nadużyć urzędom skarbowym. I wydaje mi się natomiast, że przeciętny Kowalski czy Smith, który po prostu przeprowadził się za granicę i tam normalnie zarabia średnio, przeciętnie, nie ma jakichś ambicji politycznych albo budowy jakiegoś dużego biznesu czy grupy, która by miała duży wpływ, to no, może nie być pierwszorzędnym zainteresowaniem Urzędu Skarbowego. Tak mi się wydaje. Sami ocencie, czy jest to zasadne, czy nie, no bo no, ponoć poczta właśnie dobiera się do ludzi, którzy po prostu zapomnieli wyrejestrować odbiornik, no bo czy wszyscy o tym pamiętali, jak na przykład wyjeżdżali, się wymeldowali, czy wyrejestrowali też odbiornik RTV. Jest tu parę artykułów. Znowu poczta chyba wzięła się za grupy najbardziej bezbronne, nie mówiąc już o absurdzie takiej opłaty czy parapodatku. No ale mniejsza o to. Wydaje mi się, że urzędy skarbowe raczej będą podchodzić racjonalnie do tego, kogo będą kontrolować i szacować potencjalny domiar podatku do uzyskania i koszty postępowania. Naturalnie nie mam na myśli, żebyś nie zadbał o jasność swojej sytuacji podatkowej i nie wypełniał wszystkich na ciebie obowiązujących praw i regulacji. Natomiast prawda jest taka, że w związku właśnie z tym, że prawo podatkowe jest tak skomplikowane i w ogóle Polska ma poważny problem z tak zwaną biegunką legislacyjną, czyli produkcją takiej ilości prawa w takim tempie, że nikt, naprawdę nikt nie jest w stanie za tym nadążyć. Więc wszystkie podmioty, firmy biorą zarządzanie tym na zasadzie ryzyka.
Bo utrzymanie stuprocentowej zgodności po prostu byłoby za drogie, jeśli nie niemożliwe, no bo prawo zmienia się z dnia na dzień w ogromnym tempie i w różnych zależnościach do siebie. Jest bardzo niskiej jakości, niejednoznacznej, pozostawia wiele miejsca do interpretacji. Także gotów bym się był założyć o jakąś dobrą whisky z kimś, że nawet urzędy czy instytucje państwowe nie przestrzegają każdego obowiązującego i stosowanego do nich prawa. Jakoś tam wiecie sami, jak pewnie jest z RODO na przykład, tak, różne świstki do podpisu. Teraz pytanie, czy ich systemy informatyczne na przykład faktycznie rejestrują każdy fakt spojrzenia na nasze dane osobowe, bo tego wymaga RODO, czy inne przypadki, nie wiem, związane z jakimiś rejestrami śmieci czy czegoś. Po prostu ogrom biegunki legislacyjnej w Europie i w Polsce jest no, dolegliwością, której jedynym rozwiązaniem jest to, że zarządza się ryzykiem niezgodności z jakimiś regulacjami, a nie, że jest się lega artis z wszystkim, bo po prostu już jest to niemożliwe. To jest możliwe w cywilizowanych krajach, w jurysdykcjach, które sobie zdają sprawę, że stabilność prawa jest podstawą ich dobrobytu. A niestabilność i ogrom tego prawa no, przekłada się też na urzędników skarbowych. Pamiętajcie o tym też, że po prostu w urzędach pracują normalni ludzie, często bardzo mili i którzy chcą nam pomóc, albo nie jest ich intencją jakoś zaszkodzenie nam, tylko po prostu mają jakieś wytyczne z góry i właśnie to jest skomplikowane, niejasne, szybko zmieniające się prawo. Jak widzicie tutaj <laughs> nawet pojawił się artykuł jakiś, że oni też chcą strajkować, bo no akurat pewnie ich wynagrodzenia uważają, że są za niskie, ale gdyby nie było takiej dużej masy prawa podatkowego, to może wystarczyłoby mniej urzędników, którzy mogliby zarabiać lepiej i przyglądać się tym, którzy naprawdę optymalizują może przesadnie podatki, czyli multinationalom, największym firmom, a nie przeciętnym, uczciwym kowalskim i małym i średnim firmom. To wracając do tego, kto powinien na pewno zadbać o jasność swoich indykatorów dotyczących centrów interesów życiowych czy gospodarczych, to osoby, które mają jakieś ambicje polityczne właśnie i chciałyby zmieniać ten kraj i mogą zagrozić ekipie dojącej, znaczy rządzącej. I tutaj, tak jak Max to ujął w komentarzu, chodzi o kontrolę, właśnie o to, żeby mieć haki i narzędzia na potencjalne zagrożenie. Po drugie, osoby, które właśnie mają lub mają ambicje mieć jakiś duży wpływ na społeczeństwo właśnie przez prowadzenie biznesu, zatrudnianie wielu większej ilości osób, pomaganie iluś tam klientom, albo po prostu mogą być łakomym kąskiem, bo wyegzekwowany domiar podatku przewyższy koszty takiego postępowania czy wyjaśniania podatkowego ze strony Urzędu Skarbowego. Na koniec chciałem jeszcze dodać, że ta inicjatywa nie była chyba jakby oddolną polskiego rządu, tylko w ramach harmonizacji prawa unijnego w związku z tam właśnie z konwencją MLI i jakby standaryzacją tych rozwiązań między państwami Unii i nie tylko, a nie chyba nie polską, że tak powiem, inicjatywą. Z drugiej strony w ramach tych różnych wdrożeń lokalnych, tych unijnych dyrektyw czy innego prawa, czasem mam wrażenie, że polscy politycy są zbyt ambitni i zbyt, jakby to powiedzieć, nadgorliwi de facto, tak jak było na przykład z centralnymi rejestrami beneficjentów rzeczywistych. W Polsce jest on publicznie jawny, każdy znowu ma obowiązek w nim publikować dane o osobach kontrolujących czy beneficjentach rzeczywistych spółek, którymi na przykład zarządza, a w innych krajach po prostu wybrano, że to będą rejestry dostępne dla tylko urzędów skarbowych i odpowiednich służb, na przykład w Niemczech. No, także taki komentarz. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Możecie myśleć co innego niż ja. Może znacie lepiej tą tematykę. To tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, jakie tematy trzeba jeszcze poruszyć. Co do pytań i komentarzy z poprzedniego filmu, postaram się na część wyszukać jakieś odpowiedzi albo zorganizować wywiad z kimś, kto kompetentnie udzieli odpowiedzi na takie pytania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tyle. Trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia.